Szanowni Państwo, no spotkaliśmy się tutaj, aby poinformować Państwa, mieszkańców o tym, że przed nami wspaniała inwestycja związana z przebudową ulicy Kościelnej od Alei Niepodległości do ulicy Daszyńskiego.
Nie przesadzajmy. Będzie nowy.
No jest to inwestycja, na którą mieszkańcy czekali od wielu lat. Jest to jedna z głównych arterii Wołomina, gdzie tysiące osób codziennie przemieszczają się. Ta inwestycja, która jest przed nami, myślę, że poprawi komunikację, poprawi wygląd miasta. No i myślę, że mieszkańcy będą dumni z tej ulicy, tak samo jak my będziemy dumni, bo takich miejsc potrzeba, gdzie można sprawnie się poruszać, gdzie tu między innymi na skrzyżowaniu z ulicą Reja będzie wyniesione skrzyżowanie, które poprawi też znacznie bezpieczeństwo. Dlatego też myślę, że chcemy szybko stworzyć tę inwestycję i szybko ją zakończyć, aby mieszkańcy mogli z niej korzystać. Jest z nami pani prezes firmy, która będzie wykonywała tą ulicę, jest z nami inżynierem Miłon. Panie burmistrzu, może kilka zdań takich technicznych na temat tej ulicy. Od kiedy do kiedy będzie realizowana inwestycja? Bo też gdyby pewne utrudnienia będą dla mieszkańców, ale myślę, że perspektywa ukończenia tej ulicy, jesteśmy wszyscy gotowi, aby tę chwilkę tych utrudnień ponieść, aby w perspektywie czasu można było tą ulicą korzystać. Panie burmistrzu.
Dziękuję bardzo. Dokładnie tak, Szanowni Państwo, termin zakończenia inwestycji to 31 lipca tego roku i tak jak powiedział Pan Burmistrz, będzie to bardzo szybka inwestycja, mimo tego, że zakres jest bardzo duży tej inwestycji. Wartość kontraktu, który będzie podpisywany za chwilę Pan Burmistrz z Panią Prezes, to kwota 2 414 000 złotych. Tak jak powiedział Pan Burmistrz, kompleksowo przebudujemy, wyremontujemy odcinek ulicy Kościelnej od Niepodległości do ulicy Daszyńskiego, razem z parkingami, razem ze zjazdami, wjazdami, razem z wymianą kanalizacji deszczowej, wodociągu, kanalizacji ogólnospławnej i całą infrastrukturą w ramach tej ulicy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pani prezes, dwa słowa?
Więc ja dołożę wszelkich starań, żeby nawierzchnie były piękne i Państwo, żebyście byli zadowoleni, jak również wszyscy mieszkańcy naszego miasteczka. Dziękuję.
Panie burmistrzu, to może pan opowie o tej ulicy jeszcze. Teraz już tak w spokoju, tak?
Przyjemnością. W spokoju.
<laughs> Było pytanie od jednego z mieszkańców, czy tam będzie kwestia ścieżek, ścieżki rowerowe będą tam rozwiązane.
Będzie, panie burmistrzu, oczywiście, szanowni państwo, będzie ścieżka rowerowa, <clears throat> ale również będą nowe chodniki i w ogóle nadamy, chciałbym powiedzieć, że nadamy <clears throat> tej drodze, tej ulicy taki nowy charakter. Ten nowy charakter będzie polegał na tym, że na części tej ulicy nie będzie zwykła kostka typu Behaton szóstka i ósemka, na wjazdach ósemka, a na <clears throat> nawierzchni drogi szóstka, tylko to będzie taka kostka, z którą mieliśmy do czynienia, możemy zobaczyć na krakowskim Przedmieściu. Specjalnie taka szklona kostka, dokładnie ona taką ma nazwę, kostka, pani naczelnik, z posypką, szanowni państwo.
Ta kostka z posypką.
Ona ma taki...
A w dalszej części tam też tego typu.
Oczywiście wykorzystamy jak gdyby cały ten pas drogowy po to, żeby zrobić również zatoki autobusowe, parkingi, maksymalną ilość parkingów i również w części wymienimy słupy oświetleniowe po to, żeby właśnie, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, nadać nowy charakter tej ulicy, żeby to był taki jak gdyby taka forma deptaku na części tej ulicy. Oczywiście przebudujemy wjazdy i zjazdy na posesję, również wykonamy pasy zieleni wzdłuż tej ulicy, wykonamy oznakowanie pionowe i poziome, również azyle dla osób pieszych, poszerzymy tam, gdzie będzie to możliwe, chodnik i ścieżkę rowerową po to, żeby jak najwięcej mieszkańców mogło korzystać z tej ulicy. I oczywiście maksymalna ilość miejsc postojowych, w tym głównie na odcinku pomiędzy ulicą Hutniczą a ulicą Sikorskiego, po to, żeby również tam mieszkańcy, czy to korzystający z mszy świętych, czy też to będzie ten główny odcinek jak gdyby tego deptaku.
Jest to najważniejsze, już do końca lipca powinno się to wszystko zadziać.
Tak, tak.
Jest to inwestycja długo oczekiwana przez mieszkańców i często na spotkaniach właśnie zwracano uwagę, że no, ta ulica powinna mieć właśnie taki charakter szczególny dla Wołomina. To jest największe osiedle po wysokości Matki Boskiej Częstochowskiej. Jest duży ruch. No to skrzyżowanie między ulicą Kościelną a Sikorskiego też będzie wyniesione, prawda?
Wyniesiemy 3.
Czyli to jedno skrzyżowanie wyniesione plus drugie skrzyżowanie wyniesione Reja i Kościelna, więc to też kwestia bezpieczeństwa, kwestia no, poprawy jakby też wizualnej tej ulicy będzie znaczna, więc na pewno mieszkańcy będą zadowoleni. Pani prezydent, dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, bardzo dziękuję.
Pani przekazuje.
Postaram się zrobić Państwu drogę tak, żebyście byli naprawdę zadowoleni.
Na pewno ja jako burmistrz, władze samorządowe, ale i mieszkańcy będą na bieżąco obserwować pewnie przebieg tych prac i będziemy w miarę możliwości podpowiadać. <laughs>
Mamy krótki czas, musimy się spieszyć, dlatego ostro wchodzimy na robotę, zamówiliśmy materiały, także Postaramy się zdążyć.
Super. Dziękujemy, witamy ponownie w Wołominie, bo już Pani miała okazję już wykonywać w Wołominie.
Tak, ja robiłam Miłą ulicę u Państwa i robiłam osiedle, jeżeli się nie mylę, Niepodległości.
Niepodległości, dokładnie. I teraz właśnie pobliż osiedla, w zasadzie na osiedlu Niepodległości robimy ulicę Kościelną.
Tak. No ale jestem tu u Państwa na Armii Krajowej, mam bazę, także jestem w zasięgu niedaleko, jestem w tej chwili już mieszkanką Wołomina.